Dzisiaj chciałam pokazać Wam kolejny tort urodzinowy i jest to tym razem lekki tort z kremem śmietankowym i truskawkami. Zaczęłam sobie od przyklejenia pierwszego blatu biszkoptu i wyłożyłam na niego pierwszą część kremu śmietankowego z truskawkami. Na to dodałam kolejny biszkopt, który nasączyłam, dodałam drugą część kremu i wszystko przykryłam ostatnim blatem biszkoptu. Następnie zaczęłam sobie tynkowanie. Nie używam tutaj klasycznego tynku, tylko zrobiłam taki lekki krem śmietankowy, którym obłożyłam tort. Na torcie dodaję rozetki z kremu śmietankowego. Dodaję również świeże truskawki. Całość posypuję jadalnym złotem i złotymi perełkami. I tak się prezentuje efekt końcowy.